Witajcie. Chciałem zrobić krótki film dotyczący oznakowania pewnego skrzyżowania, jednak policja dodała mi pewien nieprzewidziany dodatkowy element. Serdecznie zapraszam do oglądania i komentowania.
Jest piątek, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Znajdujemy się w Starogardzie Gdańskim w rejonie skrzyżowania ulic Grunwaldzkiej i Wojska Polskiego. Jest tutaj strefa zamieszkania, w której postój pojazdu jest dozwolony wyłącznie w miejscach dozwolonych, zaś pieszy korzysta z całej szerokości drogi i ma pierwszeństwo przed nadjeżdżającym pojazdem. Natomiast tu jest jeszcze inna ciekawa rzecz, mianowicie znak stop, który no nie do końca jest jasne, w którym miejscu ma być realizowany. Czy chodzi o zatrzymanie się przed sugerowanym przejściem dla pieszych, będącym przedłużeniem chodnika, czy też chodzi o zatrzymanie się bezpośrednio przed jezdnią dotyczącą właśnie ulicy Alei Wojska Polskiego, która jest drogą jednokierunkową, a jednocześnie jest to, no cóż, jest to strefa zamieszkania, w której kierowca korzysta, pieszy prowadzi, korzysta z całej szerokości drogi. Natomiast nie ma, mamy właśnie radiowóz policji, który bez użycia sygnałów świetlnych ani dźwiękowych mówiących o uprzywilejowaniu przejechał właśnie tą drogą pod prąd, łamiąc przepisy ustawy Prawo o ruchu drogowym. Zrobimy zaraz małe pytanie. No niestety najwyraźniej celowo uciekli przed zadaniem bardzo niewygodnych pytań. Organizacja ruchu w rejonie skrzyżowania ulicy Wybickiego i Alei Wojska Polskiego wygląda w ten sposób, że w Aleję Wojska Polskiego z ulicy Wybickiego nie można wjechać, gdyż Aleja Wojska Polskiego jest oznakowana jako droga jednokierunkowa, zaś jedynymi pojazdami, które mogą poruszać się tą drogą w obu kierunkach, są rowery. Znak B jeden, zakaz ruchu w obu kierunkach, odnoszący się do części Alei Wojska Polskiego pomiędzy ulicą Grunwaldzką a dworcem kolejowym. Nie dotyczy rowerów oraz samochodów mieszkańców Alei Wojska Polskiego i pojazdów garażujących tutaj, a także służb miejskich i obsługi obiektów użyteczności publicznej. Pojazdy policji nie mieszczą się tutaj w zakresie zwolnienia wskazanym na tabliczce pod znakiem B jeden.
Chciałem zrealizować filmik na temat skrzyżowania Alei Wojska Polskiego z ulicą Grunwaldzką, znaków B dwadzieścia stop, niejasności nie tylko w związku z brakiem oznakowania poziomego, ale także z obecnością imitacji przejść dla pieszych, całkowicie zbędnych w strefie zamieszkania, a wyszło mi opowiadanie na temat wykroczeń w wykonaniu funkcjonariuszy policji. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Bardzo proszę, komentujcie.